W opisie pod ostatnim filmem wspomniałam, że nie opowiedziałam o wszystkich słowach, które sobie zaplanowałam, ponieważ doszłam do wniosku, że film będzie zbyt długi i od razu pożałowałam. Poza tym to nie była do końca moja decyzja, tylko tak mi zasugerowały osoby trzecie. Właściwie jedna osoba. Ale już nie ma co tego roztrząsać, po prostu dziś ortografii ciąg dalszy. Zapraszam. Dodam jeszcze, że cały czas ktoś coś wierci, ktoś gada przez telefon, coś jedzie, ale mam to gdzieś, nagrywam tak jak jest. A zacznę od słowa, które bardzo Wam się spodobało i mam wrażenie, że zdradzając pisownię tego słowa, odkryłam przed Wami tajemnicę wszechświata. Chodzi oczywiście o słowo żesz. Już wiecie, jak pisać żesz przez dwa Z z kropką. Natomiast pod filmem pojawiło się mnóstwo komentarzy, w których pisaliście ożesz. Tyle, że pisaliście ożesz rozdzielnie, rozłącznie. I nie do końca to jest dobry zapis, ponieważ językoznawcy zalecają, aby ożesz pisać tak, czyli ożesz łącznie, a ty oczywiście oddzielnie, ożesz ty, o tak. Czyli ożesz ty, Paulino, jak bardzo ułatwiłaś mi życie, mówiąc, jak się pisze ożesz. Ożesz ty, ożesz łącznie. Idę dalej. Moi drodzy, skoro kilkuletni piszemy łącznie, skoro dwuipółletni piszemy łącznie, skoro stuletni nawet piszemy łącznie, to 55,5-letni też piszemy łącznie, czy tam 55,5-letnia. No. Wiem, że kusi Was, żeby to napisać rozdzielnie, ale nic z tego. To teraz przyimki złożone. Na przykład sprzed, spod, spoza, spomiędzy. Łatwo zapamiętać, że jeżeli są złożone, to znaczy, że ktoś je złożył z mniejszych elementów, a skoro są złożone, to znaczy, że je się pisze łącznie. To teraz wyrażenia przyimkowe. Wyrażenia przyimkowe z zasady są pisane rozłącznie, ale oczywiście są wyjątki, jak to w zasadach ortografii. Ale dobra, wyjątki potem. Wyrażenia przyimkowe piszemy rozłącznie, na przykład takie. Beze mnie, pode mną, nade mną, ode mnie, to wszystko rozłącznie. Po prostu. Po prostu zapamiętałam dzięki programowi You Can Dance Po prostu tańcz, ponieważ tam to logo mi tak mieniło się przed oczami i zapamiętałam, że po prostu piszemy rozłącznie. Zapamiętałam też, że skoro po prostu piszemy rozłącznie, to i po południu rozłącznie, bo to są takie podobne konstrukcje. W ogóle też piszemy rozłącznie, ale o tym już mówiłam w programie, tutaj znajdziecie odnośnik do tego odcinka. I ze wszech miar też rozłącznie.
Moi drodzy, tutaj jest taka pułapka. Na co dzień piszemy rozłącznie, ale codzienny, coroczny, comiesięczny, cotygodniowy łącznie. I jeszcze jedna ważna sprawa, ponieważ czasami się dziwicie. Na razie zawsze piszemy rozłącznie, bez, nie ma tutaj znaczenia, znaczenie. Nie ma rozróżnienia na znaczenie, ponieważ czy mamy na myśli na razie nie mam planów na przyszłość, czy też mamy na myśli pożegnanie, do zobaczenia, na razie, zawsze piszemy to rozłącznie, zawsze. Nara piszecie łącznie, wiem, ale na razie rozłącznie. Z powrotem piszemy rozłącznie. Stamtąd, stąd piszemy łącznie i przez S, natomiast z powrotem rozłącznie. Możecie to skojarzyć z na powrót. Na powrót też piszecie rozłącznie. Z powrotem, na powrót rozłącznie. Natomiast mamy jeszcze dawne wyrażenia przyimkowe, które kiedyś pisaliśmy rozłącznie, a teraz już inaczej. Są to na przykład dlaczego, naprzeciwko oraz naprzeciw, powoli i w koło. Na przykład biegać w koło czegoś. Dawnymi wyrażeniami przyimkowymi są też dotychczas i dopóki. Bardzo mnie bawi słowo dopóki, ponieważ dość często spotykam się z pisownią następującą. Dopóki. I w głowę zachodzę, co oznacza póki? Co oznacza puka? Do jakiej puki? Jaka puka? Ja znam tylko bukę. Więc to jest niepoprawna pisownia, dlatego jest zapisana kolorem czerwonym. Proszę zapamiętać poprawną. Poprawna jest taka, dopóki. A teraz opowiem jeszcze o kilku słowach, które zapisujemy różnie w zależności od znaczenia. Takimi słowami są na przykład naprzód i naprzód. Naprzód pisane łącznie występuje na przykład w okrzykach typu naprzód marsz, dalej naprzód, a naprzód rozłącznie występuje w zdaniach typu przeniosłam się naprzód autobusu, ponieważ chciałam lepiej widzieć trasę. Kolejne słowa to na raz oraz naraz. Na raz to można mieć dziewczynę, natomiast naraz oznacza nagle albo jednocześnie. Jednocześnie to można mieć dwie dziewczyny, czyli dwie dziewczyny można mieć naraz. Zwróćcie uwagę, że na raz akcentujemy na słowo raz, natomiast naraz akcentujemy na na. I to może bardzo pomóc. Ponadto i ponadto.
Ponadto pisane łącznie oznacza co więcej, poza tym. Natomiast ponad to pisane rozłącznie występuje w zdaniach typu ponad to, co już powiedziałam, nie mam nic więcej do dodania, albo potrafię się wznieść ponad to. To teraz słowa, z którymi rzeczywiście jest dość duży problem, ponieważ chodzi o zresztą. Zresztą pisane łącznie i zresztą pisane rozłącznie. Zresztą pisane rozłącznie występuje w zdaniach typu wczoraj na zakupach wydałam dość mało pieniędzy i nie miałam pomysłu, co zresztą zrobić. Natomiast zresztą pisane łącznie występuje w zupełnie innym kontekście. Na przykład nie wiedziałam do końca, co poradzić Ani, zresztą co mnie Ania obchodzi. O! To teraz już ostatnie zagadnienie i bardzo się cieszę, ponieważ cały czas, cały czas ktoś mi tu przeszkadza, więc jeżeli nie skończę, to oszaleję. A chodzi o kolory. Kolory typu szaro-zielony, pisany z łącznikiem, z dywizem, i szaro-zielony pisany łącznie. I zacznę od tego szaro-zielonego, ponieważ wyobraźcie sobie, że mamy kiecę, czyli spódnicę i ona składa się z dwóch kolorów. Jest na przykład w takie paski, w pasiory, szary, zielony, szary, zielony, szary, zielony. I jeżeli patrząc na tę spódnicę widzimy tak naprawdę dwa kolory, to ten kolor tej spódnicy zapisujemy z dywizem. Spódnica jest szaro-zielona, ale z dywizem, bo widzimy dwa kolory, zarówno szary, jak i zielony. Tak? Natomiast jeżeli spódnica jest w jednym kolorze, tylko niejednoznacznym, to znaczy jest niby szara, ale wpada w odcień zielony, to wtedy piszemy szaro-zielony, czy też szaro-zielona spódnica łącznie, ponieważ kolor właściwie tej spódnicy jest jeden. Dobra, udało się wszystko nagrać, więc został suchar. Suchar leci tak. Jak się nazywa nowo przyjęta oczywiście pisane rozłącznie, bystra sałatka? Jarzynowa. Jarzynowa sałatka.